Dzisiaj na hali imienia Gerarda Podolskiego Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Akademia Młodego Sportowca przygotowaliśmy szereg atrakcji dla naszych najmniejszych dzieci. Blisko setka zgłosiła się i bawimy się w świątecznym nastroju. Jest naprawdę wesoło, ciekawie, gwiazdkowo i liczę na to, że w przyszłym roku będziemy się równie dobrze bawić.
Rzeczywiście serducho się raduje, widząc zaangażowanie i energię wszystkich obecnych dzisiaj na sali. Czas przedświąteczny to tak naprawdę dla nas tylko kolejny pretekst, by zaprosić dzieciaki do aktywnego spędzania czasu wolnego. Tak naprawdę bardzo nam zależy, by sport przez naszych podopiecznych był kojarzony z czystą przyjemnością, a nie kolejnym obowiązkiem. Utrwalenie tego w pozytywny nawyk, taki prozdrowotny, to cel numer jeden takich wydarzeń. Wesołych świąt wszystkim.
AMS!